Dzień dobry, drodzy poligamiści, z tej strony Tomek Kutera, ze strony Polygamia.pl. Czas zacząć dniówkę. Dzisiaj dniówkę chciałbym poprowadzić bardzo kulturalnie i pokazać Wam na tej oto tablicy, co dzisiaj działo się na Polygamii. Więc przede wszystkim na przykład mój dzień upłynął bardzo pod znakiem drivera, ponieważ zarówno napisałem recenzję na razie tylko trybu dla pojedynczego gracza, bo premiery jeszcze nie było, więc nie można grać w tryby sieciowe. A poza tym także opublikowaliśmy na kanapie z Piotrkiem Gnypem i Andrzejem Sarnackim, który stoi teraz przede mną i kręci mnie kamerę. Pomacham teraz mu i on odmacha mi. Dobrze, więc driver to jest punkt pierwszy, są nawet dwie rzeczy związane z driverem. Dobrze, więc teraz przejdźmy dalej. Drugą rzeczą może być na przykład POW, czyli Pytaj o wszystko. Nasz cykl, w którym możecie zapytać znane postacie z polskiej branży gier, na razie polskiej, może kiedyś także zagranicznej, o wszystko, a one na to odpowiadają. Także jest to POW. W tym tygodniu, znaczy właściwie tym razem, na pytanie odpowiada Adrian Chmielarz. To rzecz druga. Rzeczą trzecią wartą polecenia jest 5 rzeczy w Minecrafcie, które Maciej Śmietanko bardzo chętnie by zmienił. Maciej Śmietanko ich nie zmieni, ponieważ nie zna się na programowaniu Minecrafta, ale gdyby się znał, to by je zmienił. Więc warto tam zajrzeć, bo w sumie myślę sobie, że te rzeczy, które Maciek by zmienił, to ja bym zmienił niektóre, a niektóre nie, więc można podyskutować o tym, co byście chcieli zmienić w Minecrafcie. Więc to jest 5 rzeczy, które chcielibyście zmienić w Minecrafcie. Poza tym warto także zajrzeć do innej recenzji, którą dziś opublikowaliśmy. Jest to Crazy Machines Elements, czyli czy graliście w Incredible Machines być może? Kiedyś, bardzo dawno temu? Czyli na przykład popchnij kulkę i kot wtedy przewróci się na wiadro i to wiadro wpadnie do wody, w której jest ryba, która zje tego kota, który był w wiadrze i dzięki temu rozwiążecie zagadkę. Więc to jest gra na XBLA i nazywa się Crazy Machines. I jej recenzję także znajdziecie dzisiaj na Polygamii. Poza tym bardzo także warto zajrzeć do felietonu Bartka Nagórskiego o Silent Hill 2 i o głosach w Silent Hill 2. Nawet nie wiedziałem, że to jest tak kontrowersyjna sprawa i że to jest tak interesujące. W życiu nie miałem o tym pojęcia, więc zajrzyjcie, zwłaszcza jeśli jesteście fanami Silent Hilla. To jest jeszcze jedna rzecz. Poza tym
No,
Pozdrawiamy. My również bardzo się cieszymy, że panią widzimy. <laughs> Więc poza tym warto także zajrzeć do tekstu, który popełnił Paweł Kamiński na temat tego filmiku, który na pewno widzieliście. To jest filmik z telewizji RTL, który pokazuje stereotyp gracza z Gamescomu i że wszyscy śmierdzą i są brzydcy i nie mają dziewczyn. Jest to nieprawda. Jestem tego dowodem. <laughs> I Paweł Kamiński popełnił ten artykuł i warto tam zajrzeć, więc to jest RTL. Także to również polecamy. Poza tym koniecznie musicie zobaczyć, jak Adam Jensen tańczy w Deus Ex Human Revolution. To jest materiał jeszcze z wczoraj, jeśli tego nie widzieliście, absolutnie polecam. To jest Deus Ex. Na koniec polecamy także coś, co na razie nie pojawiło się na Polygamii, ale pojawiło się na naszym kanale YouTube'owym, gdyż jest to pilot, pilot nie od telewizora, ale pilot wideobloga, który być może Piotrek Gnyp będzie nadal prowadził, jeśli znajdzie inspirację. Inspirację musi znaleźć, bo musi być drażniony przez wiele rozmaitych rzeczy. Cykl nazywa się Co mnie drażni i w tym pilotażowym odcinku Piotrek opowiada o tym, jak bardzo zdrażnił go Deus Ex i jego sejwy. Więc Piotrek opowiada o tym, co go drażni. A ja już się żegnam. To była dniówka na Polygamii. Dzisiaj nazywam się Tomek Kutera i chociaż nie wyglądam, naprawdę jestem trzeźwy.